Generalnie, jeżeli zastanawiasz się, czy kupno takiego czegoś, drążka do podciągania jest dobrym pomysłem, bo nie wiesz, czy się będziesz podciągać, to zawsze możesz kupić, powiesić i wykorzystywać to jako wieszak do suszenia, do, susze, do, do suszenia prania, albo po prostu jako wieszak na jakieś rzeczy. U mnie się sprawdza. Mimo wszystko, hej, witam, dzień dobry. W kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo szybki i bardzo fajny temat, a mianowicie pomóż tej jednej osobie. Jednej, serio, tylko jednej osobie. Sporo osób, jeżeli robi jakieś rzeczy, w moim wypadku jest to na przykład, nie wiem, nagrywanie vloga albo pisanie newslettera, to jednak staram się robić to w ten sposób, żeby niosło to za sobą wartość i żeby jednak pomagało innym osobom. Ale znowu, jeżeli dopiero zaczynasz, przez długi czas możesz coś robić i nie widzieć efektów tej pracy. Mimo wszystko, jeżeli wierzysz w coś, wierzysz w to, że coś, co robisz, jest rzeczywiście wartościowe, no to sorry, tak czy inaczej ta wartość z czasem przyjdzie, te efekty pracy z czasem będą. Więc to jest kwestia numer jeden, zaufaj sobie, zaufaj temu, że rzeczywiście jeżeli robisz coś jakościowo, robisz coś rzeczywiście wartościowo, to te efekty będą. Prędzej czy później, ale po prostu będą. Jeżeli widzisz, że nie do końca daje to takie efekty, jakie chcesz, żeby dawało, to po prostu musisz wziąć i zmienić nieco drogę i perspektywę tego, co akurat robisz. Może nie do końca sam cel, ale po prostu drogę, którą idziesz, którą wybrałeś, którą będziesz realizował. No bo po co robić w kółko coś, co nie działa? No trochę marnotrawstwo czasu. Więc w takim wypadku lekka zmiana drogi będzie dobra. Ale znowu, bo odbiegamy nieco od tematu. Sporo osób może właśnie zaczynając mieć taką wizję, że ona, one chcą mieć, nie wiem, tysiąc osób, które będą im codziennie pisać, że super to robicie i tak dalej. No na początku tak nie będzie. Na początku naprawdę albo nikt nie będzie ci tego pisał, albo napisze ci jedna osoba. I właśnie, skupmy się na tej jednej, jedynej osobie. Jeżeli coś robisz, będę się skupił tutaj na moim newsletterze. Sozoniuk kropka p l oczywiście możesz dołączyć. Rozwojowy newsletter, serio polecam. Jeżeli jedna osoba napisze ci, że super newsletter, super to robisz, naprawdę pomagasz, to zapamiętaj sobie te słowa. Serio, jeżeli chcesz, możesz nawet zrobić screena i wstawić to na tapetę. Jakby ja ci tego nie bronię, możesz tak zrobić, ale ważne jest to, abyś te słowa zapamiętał. I dlaczego powinieneś zapamiętać te słowa? Głównie dlatego, że w gorszych momentach, wiadomo, każdy ma wzloty, upadki, każdy ma lepsze, gorsze chwile, warto sobie te słowa przypomnieć. Warto sobie do nich wrócić, przeczytać je ze trzy razy i pomyśleć sobie, spoko, nie ma teraz efektów, ale ktoś mi napisał, że to pomaga, ktoś mi napisał, że to jest spoko, ktoś mi napisał, że warto to robić dalej. To jest właśnie w tym wszystkim najlepsze, że świadomość tego, że pomogłeś chociaż jednej osobie, że pomogłeś zmienić życie chociaż dla jednej osoby w mniejszym lub większym stopniu, jest tak niesamowicie motywująca, że serio ciężko jest to sobie wyobrazić osobie, która nic nie robi. No i znowu warto tutaj wspomnieć o osobach, które będą hejtowały, o osobach, które będą ściągały cię w dół, no bo jednak No takie osoby też są, były, są i będą. Będą osoby, które napiszą ci, że robisz totalne gówno, że po co ci to i tak dalej. Pomimo tłumaczeń, że sorry, widzisz w tym pewną wizję, będą ci mówiły eee, syf. No to po pierwsze, nie warto słuchać takich ludzi, bo nie znają ciebie, nie znają twoich celów, twoich wartości i paru innych rzeczy. To ty siebie znasz najbardziej ze wszystkich. To ty wiesz, dlaczego coś robisz. A to, że ktoś ci weźmie, przyjdzie i powie, po co ci to, po co to robisz, no to no nie warto się tego słuchać, no bo po co się tego słuchać? No ale właśnie w takich sytuacjach warto wziąć sobie tą wiadomość, którą ktoś ci napisał. Tą wiadomość, w której mówi ci, że dzięki tobie zmienił swoje życie. Tą wiadomość, w której napisał, że to, co robisz, jest świetne. I po to właśnie warto się skupiać na tej jednej, jedynej osobie. Nawet jeżeli będziesz coś robić, to świadomość tego, że pomogłeś komuś, że to, co robisz, pozytywnie na kogoś zadziałało, jest po prostu serio wow. No i na sam koniec, jak wspominałem króciutko, ale na sam koniec, po tym, że będzie ta pierwsza osoba, że jedna osoba napisze ci, że robisz coś wspaniałego, że robisz coś serio dobrze, można wnioskować jeszcze jedną rzecz, że jeżeli będziesz robił to dalej, będziesz robił to lepiej, mocniej, częściej, więcej, no to z czasem tych osób będzie pojawiało się po prostu jeszcze więcej. To jest w ogóle w tym wszystkim cudowne. A jak wiemy, im więcej pozytywnych wiadomości, tym bardziej ci się chce coś robić i tym więcej sensu w tym widzisz. Także z mojej strony będzie to na tyle. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.